Witamy w piątek dwudziestego pierwszego marca. W pierwszy dzień kalendarzowej wiosny zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. W tym tygodniu między innymi ekolog i podróżnik Dominik Dobrowolski opowie o zbliżającej się akcji Czysta Odra, Żłobek Miejski i Klub Dziecięcy Maleństwa z dofinansowaniem na place zabaw. Powiemy także o obwodnicy Krosna Odrzańskiego. Zapraszamy. O zbliżającej się akcji Czysta Odra informowaliśmy już kilka tygodni temu. Wojciech Kliszewski opowiadał, jak można dołączyć i wspólnie posprzątać rzekę.
Ponownie na naszym lubuskim odcinku to K P W K jest koordynatorem tych akcji, więc zgłaszamy się przez właśnie Krośnieńskie Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Komunalne. Moja osoba jest koordynatorem, więc na mój adres e-mail w kropka kliszewski małpa k p w k myślnik krosno odrzańskie kropka p l proszę słać wszelkie zgłoszenia czy też pytania, jeżeli jeszcze chcecie Państwo o coś dopytać. Ja na te wszystkie zgłoszenia odpowiadam.
W ramach promowania akcji Czysta Odra w podróż po Polsce wybrał się inicjator akcji podróżnik i ekolog Dominik Dobrowolski. W rozmowie z krośnieńskimi wydarzeniami opowiedział o czwartej edycji, która potrwa od pierwszego kwietnia do końca maja.
Do tej pory to były takie dziesięciodniowe wiosenne akcje, ale ludzie w terenie prosili, aby zwiększyć czas możliwych akcji i bardzo dobrze, bo faktycznie szczególnie w tym roku mamy bardzo dużo do robienia. Ja teraz jestem w Krośnie Odrzańskim i wiem, że na wysokości tam pięćset piętnastego kilometra, szczególnie po lewej stronie, gdzie była powódź, naniosło bardzo dużo śmieci, trzeba to pozbierać.
Każdego roku tysiące wolontariuszy bierze udział w akcji, która swoim zasięgiem obejmuje nie tylko Polskę, ale także Niemcy i Czechy. Co równie ważne, działania obejmują nie tylko Odrę, ale jej dopływy czy inne cieki wodne w okolicy.
Działamy na Odrze, ale na wszystkich jej dopływach. Zatem tutaj niedaleko jest ujście Bobru, e, przecież e, rzeka płynąca z Karkonoszy, więc już w Karkonoszach zaczynamy. No i mam nadzieję, że tutaj e, tych śmieci z Bobru do Odry mniej wpłynie.
Z Dominikiem Dobrowolskim porozmawialiśmy także o innej ciekawej akcji, czyli czerwcowym spływie kajakowym z Wrocławia do Berlina.
Faktycznie kultowy spływ Wrocław-Berlin, szósta edycja, już się zgłaszają ludzie. Zapraszam mieszkańców Krosna do udziału. Można stąd wystartować i z nami popłynąć do Berlina, można wystartować we Wrocławiu albo dołączyć się na dowolnym odcinku.
Do udziału w akcji Czysta Odra może zgłosić się każda grupa. Po serwisie zapraszamy na pełną rozmowę z Dominikiem Dobrowolskim, który przybliży cały projekt.
Znamy wyniki naboru wniosków na przebudowę lub doposażenie placów zabaw przy instytucjach opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech, czyli programu Aktywne Place Zabaw. Wśród beneficjentów znalazły się Krośnieński Żłobek i Klub Dziecięcy. Żłobek Miejski oraz Klub Dziecięcy Maleństwa znalazły się wśród sześciuset dziewięćdziesięciu sześciu żłobków i klubów dziecięcych z całego kraju, które otrzymają dofinansowanie. Kwota dofinansowania dla żłobka wynosi trzysta tysięcy złotych, a dla klubu dziecięcego sto czterdzieści jeden tysięcy osiemset złotych. Dofinansowanie można było otrzymać do przebudowy lub doposażenia istniejących, przynależących do żłobków lub klubów dziecięcych placów zabaw. Teraz za te pieniądze będzie można wyremontować plac lub kupić nowe, atrakcyjne wyposażenie. W całym kraju dofinansowanych zostanie niemal siedemset placówek w kwocie ponad stu siedemdziesięciu czterech milionów złotych, natomiast w województwie lubuskim zakwalifikowano siedemnaście placówek, którym przyznano niemal cztery miliony złotych. Jednym z punktów ostatniej sesji Sejmiku Województwa Lubuskiego była informacja o inwestycjach wykonanych na drogach krajowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i zamierzeniach na ten rok. Nie zabrakło ważnych informacji o Krośnie Odrzańskim. Jednym z tematów była obwodnica naszego miasta. Przypomnijmy, w styczniu tego roku G D D K złożyła do Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego wniosek o wydanie decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej.
Tak naprawdę, jak tutaj widać, tam już prace trwają. To, że uzyskujemy, rozmawiamy z Urzędem Wojewódzkim, dopracowujemy wszystkie niezbędne dokumenty. Jeżeli chodzi o działki, które będziemy przejmować z I D E M i to, co tam będzie wytyczone później jako obwodnica, jest już wykonywane część prac, bo jest tak zwany wyrąb, odpowiednia ilość zaangażowanych osób, żebyśmy zyskali na czasie.
Obwodnica Krosna Odrzańskiego ma mieć długość ponad jedenastu kilometrów, a planowane zakończenie robót to koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Obwodnica nie tylko wyprowadzi ruch tranzytowy poza miasto, dając swobodniejszy ruch mieszkańcom. W ramach projektu powstanie most na Odrze.
I co najważniejsze, zabezpieczy nas przed tym, co było ostatnio przed tymi powodziami, które miały miejsce. Jak mocno Krosno Odrzańskie było sparaliżowane w momencie powodzi, to wszyscy Państwo żeście śledzili na bieżąco. No i wybudujemy dodatkowe przeprawy, bo jak wszyscy sobie zdajemy sprawę, tych przepraw na Odrze, na innych rzekach jak Bóbr, Kwisa, czy Czerna, czy Szprotawa w województwie lubuskim jest naprawdę, czy Warta, mało.
Wśród wielu zadań planowanych do realizacji na ten rok jest także remont nawierzchni drogi krajowej numer dwadzieścia dziewięć w Krośnie Odrzańskim.
Remont nawierzchni drogi krajowej numer dwadzieścia dziewięć w miejscowości Krosno Odrzańskie.
Budujemy obwodnicę Krosna Odrzańskiego. Musimy też wyremontować to, co jest w Krośnie, żeby później wyremontowane, przygotowane odpowiednio przekazać do samorządu. Jest to zadanie za ponad sto dziewięć milionów.
O planowanych remontach będziemy informować. Czy dwa tysiące dwudziesty piąty rok w gminie Krosno Odrzańskie zostanie ustanowiony rokiem tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego? O tym już wkrótce zdecydują radni. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku obchodzony jest jubileusz tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. Ustanowienie w gminie Krosno Odrzańskie roku dwa tysiące dwudziestego piątego rokiem tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego stanowiłoby wyraz uznania dla jednego z najważniejszych wydarzeń w historii Polski, podkreśliłoby tradycję państwa, a przede wszystkim podkreśliło rolę, jaką w historii Polski i Krosna odegrał wspomniany król. Jedną z pomysłodawczyń tego pomysłu była honorowa obywatel Krosna Odrzańskiego Kazimiera Potocka.
Rzadko się zdarza, żeby taka istotna data jak tysiąclecie pierwszej koronacji naszego władcy, czyli Bolesława Chrobrego, zdarzała się, więc myślę, że z racji, że Chrobry jako jeszcze nie król, ale książę bywał w Krośnie, walczył o obronę Krosna przeciwko najazdom niemieckim, no i cała koronacja warta jest tego, żeby upamiętnić.
Do tematu powrócimy w przyszłym tygodniu, po sesji Rady Miejskiej, która odbędzie się w czwartek dwudziestego siódmego marca. Tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski to okazja na organizację szeregu wydarzeń kulturalnych, edukacyjnych czy artystycznych na terenie gminy. dwudziestego pierwszego marca rozpoczęła się kalendarzowa wiosna. To idealny moment, by odwiedzić ogródki. Co ciekawe, coraz więcej placówek stawia na przyszkolne ogródki. W zeszłym roku odwiedziliśmy taki w szkole podstawowej numer dwa.
To są tak zwane korzenie spichrzowe. Yy, Mamy tutaj również korzenie podporowe u szczególnie dużych roślin. Gdzie mogłyby występować korzenie podporowe? U pomidorów? I jeszcze wyższe, takie, które mają potężne kolby.
Ekologicznym ogródkiem, idealnym do celów terapeutycznych, pochwalić może się też zespół szkół specjalnych. Powstał tam już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Dzieci spędzają tutaj swój czas i na zajęciach dydaktycznych, i na zajęciach terapeutycznych, miejmy nadzieję wkrótce świetlicowych, a także wszelkich innych.
Już za moment podobnym ogródkiem będzie mogła pochwalić się szkoła podstawowa numer trzy. Wkrótce, jak pogoda będzie sprzyjać, uczniowie rozpoczną uprawę warzyw i innych roślin. Z jednej strony będzie to chwila na odpoczynek na świeżym powietrzu, a z drugiej lekcja ekologii i przyrody.
Teraz będzie tutaj bezpieczniej. Zobaczcie, jakie zmiany zaszły w ostatnich miesiącach w okolicach jeziora Glibiel. Od pewnego czasu przy przejściu dla pieszych obok jeziora Glibiel w Łochowicach działa nowa sygnalizacja świetlna. Co równie ważne, jest ona sterowana radarem. To oznacza, że sygnalizacja wyczuwa prędkość nadjeżdżającego pojazdu i jeśli jedzie za szybko, to uruchamia czerwone światło. To wpłynie na bezpieczeństwo osób spędzających czas nad jeziorem. Tak jeszcze w ubiegłym roku o projekcie mówił dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Krośnie Odrzańskim.
Drodze powiatowej przy przejściu dla pieszych w miejscowości Łochowice przy kąpielisku będzie zamontowana sygnalizacja świetlna wzbudzana radarem, która ma za zadanie wychowywać kierowców, którzy będą przekraczali prędkość, dostaną z automatu czerwone światło, więc mamy nadzieję na podniesienie bezpieczeństwa także w tym miejscu.
Doświetlenie przejścia oraz sygnalizacja świetlna na przejściu sterowana radarem przy jeziorze Glibiel w Łochowicach zostało zrealizowane przez Powiat Krośnieński i Zarząd Dróg Powiatowych w Krośnie Odrzańskim z projektu pod hasłem Poprawa bezpieczeństwa na drogach powiatowych powiatu krośnieńskiego ze szczególnym uwzględnieniem potrzeb mieszkańców obszarów po P G R-owskich. Projekt obejmował dziewiętnaście inwestycji na terenie całego powiatu. Co ciekawego w przyszłym tygodniu będzie działo się w Krośnie Odrzańskim? Sprawdzamy, jakie spotkania przygotowały między innymi Mediateka i Zamek. We wtorek dwudziestego piątego marca w Mediatece spotkanie pod hasłem Psy skazane na ludzi. Będzie to rozmowa z behawiorystą Piotrem Dubasem o relacjach człowieka i psa oraz o tym, jak zrozumieć swojego pupila. To spotkanie o godzinie siedemnastej. Natomiast w czwartek dwudziestego siódmego marca w Zamku Piastowskim wernisaż wystawy malarstwa Roxany Zagórnej. Obrazy, które zobaczymy w najbliższy czwartek, będą swoistym zapisem stanów umysłu i uczuć autorki. Każde dzieło zawiera fragment osobistej historii. To spotkanie także o godzinie siedemnastej. Młodzi siatkarze z województwa lubuskiego już zakończyli serię turniejów eliminacyjnych dwójek chłopców o puchar Kinder Joy of Moving. W hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim rozegrano trzeci ostatni turniej. W kwietniu czeka nas wojewódzki finał. Po raz kolejny w stawce ponad trzydziestu drużyn z dobrej strony spisały się krośnieńskie zespoły trenera Macieja Uderiana. Z pięciu krośnieńskich ekip, które brały udział w eliminacjach do turnieju finałowego, awansowały aż cztery.
W turnieju finałowym znajdzie się także miejsce między innymi dla zespołów z Krzeszyc, Sulechowa czy Gorzowa Wielkopolskiego. Finał rozgrywek wojewódzkich w kategorii dwójek chłopców ogólnopolskich mistrzostw w mini-siatkówce o Puchar Kinder Joy of Moving odbędzie się dwudziestego szóstego kwietnia w Krośnie Odrzańskim.